Witam Was serdecznie i zapraszam na rozpakowywanie myszy dla graczy Razer Deathadder Chroma. Zapraszam do oglądania materiału. No i zaczynamy sobie rozpakowywanie pudełeczka z myszką. Z przodu oczywiście pokazana mycha w całej okazałości. Na bokach już mniej ważne informacje. Z tyłu oczywiście mamy tutaj rozpisane klawisze. Z boku pokazane możliwość podświetleń różnego koloru, ponieważ myszka obsługuje R G B, czyli możemy sobie ustawić dowolny kolor zarówno na pokrętle, jak i na logo Razer. Rozcinamy sobie tutaj plombę, otwieramy pudełko. No jeszcze coś blokuje, otworzymy. O, jest. Wyciągamy kolejne pudełeczko, tym razem zielone. W środku za takim plastikowym, przeźroczystym opakowaniem jest, znajduje się myszka. Pudełko. Zdziwiłem się, bo pudełko w porównaniu do poprzednich wersji jest bardzo małe. Mieści w sumie samą myszkę. O, mamy tutaj naklejki. W tej wersji akurat takie zmieniające kolor, nie zielone jak w poprzednich. Oraz plik kart. Przeczytam tutaj jakieś deklaracje zgodności. O, obrazek myszki. Sprzęt, sprzęt Razer. Oraz instrukcja obsługi. Krótka instrukcja obsługi, którą możecie sobie przeczytać, jeśli będziecie mieli jakieś problemy. Jednak myślę, że podłączenie myszki nie sprawi Wam najmniejszych. No to zabieramy się do wyciągania. Mamy tutaj kabel. No i przeciągniemy go sobie tutaj. Będziemy musieli sobie go tutaj przeciągnąć przez pudełko, bo inaczej myszka nie wyjdzie stąd. Więc wsadzamy go tutaj w ten powiększony otwór. No i mamy ją już na wierzchu. Jak widzicie, prezentuje się bardzo ładnie. Jej wykonanie moim zdaniem nie pozostawia nic do życzenia. Podłożymy sobie tutaj podkładkę pod nią. O.
Z boku myszka prezentuje się tak. Przyciski wyprofilowane dla graczy pod praworęcznych, tak jak i cała myszka, także miejcie to na uwadze przy zakupie. Logo Razer. Góra wykonana z takiego chropowatego plastiku, bardzo fajny, miły w dotyku. Boki ogumowane, antypoślizgowe oraz ślizgacze bardzo dobrej jakości. Jeden duży tylny, dwa boczne, przednie. Sensor cztery G, który może pracować z rozdzielczością dziesięć tysięcy D P I. Osznurowany kabel U S B, bardzo wytrzymały, zapobiegający przetarciom, ucięciom kabla, pozłacany wtyk U S B oraz, jak sugeruje producent, około dwóch metrów kabla. Myszka posiada przyspieszenie pięćdziesiąt G oraz prędkość dwieście I P S. Bardzo dobrze leży w dłoni. Przyciski boczne są bardzo dostosowane do kciuka. Przedni, tylny, tylny po zgięciu, przedni na wyprostowanym kciuku. Bardzo dobrze się naciskają. Myszka przy dość długich palcach bardzo dobrze leży w dłoni, co sami widzicie. Rozwiążemy sobie tutaj kabelek, podłączymy ją do komputera i zobaczycie, jak sprawuje się podświetlenie chroma. Mamy już, podłączamy do komputera. Chwilkę trzeba poczekać, aż komputer wykryje mysz. Myszka już ożywa światłem, także podłączenie się powiodło. Jak sami widzicie, myszka teraz pracuje w trybie spektrum, czyli będzie sobie, e, zmieniać sama kolory, co wygląda bardzo interesująco. Zielony kolor Razera i nagle przechodzi w inne kolorki. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie jest zrobione. Niebieski, proszę. Oczywiście jest to wszystko konfigurowalne w Razer Synapse, co pokażę Wam za chwilkę. Mamy tutaj chodzący z takim lekkim oporem, ładnie ogumowany scroll.
Myszka bardzo łatwo ślizga się po podkładce. No i teraz przejdziemy sobie do prezentacji sterownika myszki, czyli Razer Synapse. Razer Synapse prezentuje się następująco. Mamy tutaj pełny sprzęt Razera, który mamy podłączony do komputera. W moim przypadku są to słuchawki, klawiatura oraz właśnie Razer Chroma. Mamy tutaj możliwość tworzenia profili, które później będziemy mogli sobie szybko zmieniać. Każdy przycisk oprócz lewego ma możliwość zmiany jego tak jakby bindów, ustawień, czyli mnogość tworzenia makr, systemowych ustawień, ustawień na przykład przycisków klawiatury, które można dopisać do, do myszki, zmiana tam, zmiana prędkości, sensitivity i multum, multum przydatnych ustawień. Tutaj możemy sobie ustawić D P I w zakresie od stu do dziesięciu tysięcy. Ja ustawiam sobie na razie na tysiąc osiemset i zostawiam. Tutaj mamy akcelerację, oczywiście dla graczy F P S, tak jak ja w, gram sobie w Counter Strike'a. Musi to być oczywiście wyłączone. Tu możliwość odświeżania. Ja zostawiam tam na pięćset, co myślę, że wystarczy. A tutaj mamy możliwość regulacji oświetlenia myszki. Podświetlenie możemy sobie wybierać z palety kolorów. Osobno scroll, osobno logo Razer, co jest bardzo fajnie wyglądającą sprawą. Ustawiamy kolor, a po chwili już wy tego nie widzicie, ale ja patrząc na myszkę widzę, jak myszka sobie zmienia kolorki. Wy, aby się tego przekonać, musicie sobie myszkę kupić, do czego jak najbardziej zachęcam. Mysz jak najbardziej gamingowa, sprzęt wysokiej jakości.
A tutaj mamy kolejną zakładkę, jest to y, możliwość zdefiniowania sobie myszki z podkładką y, od Razera lub y, wykonanie testu podkładki, przez co Razer sam dopasuje sobie właśnie tak jak teraz. Mamy tutaj pokazane, co musimy zrobić, czyli z tego co widzę, przycisnąć lewy przycisk myszy i jeździć po podkładce. Wtedy myszka zeskanuje sobie jej strukturę. A więc robimy to. Myszka zapisała, ale ja jednak korzystam z Goliathusa Omega Control, także tą podkładkę sobie wybieram. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dzięki za oglądanie. Cześć.